Cześć, słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać Grand Vitarę. Yy, krótka wersja z silnikiem jeden sześć benzynowym. Stały napęd, słuchajcie, na cztery koła. No jeszcze ze trzy lata temu, jakbyśmy ten kanał na naszym YouTubie otworzyli, to pewnie tych samochodów byłoby, byłoby masę. Ale są to auta, które już coraz trudniej kupić w dobrym stanie, dlatego że one po prostu korodują. Niemniej jednak mają stały napęd na cztery koła i radzą sobie świetnie, słuchajcie, w terenie. Tak to wygląda z zewnątrz. Kilka elementów lakierowanych, ale to nie to, nie to jest tutaj, słuchajcie, najważniejsze. Najważniejsze jest to, co się dzieje pod spodem. Nie wiem, czy uda mi się Wam to teraz na tym filmie pokazać. Ale słuchajcie, zobaczcie sobie klasykę, czyli tamto miejsce. Lekko do wypiaskowania, do zabezpieczenia i będzie wszystko jak nowe. Auto ma w tym momencie trzynaście lat, ale to, co Wam teraz pokazuję, to jest, słuchajcie, nic. To jest naprawdę nic i ci, co tych aut szukają, doskonale o tym wiedzą. Słuchajcie, fajny brązowy kolor. Przejdźmy sobie do wnętrza. W ogóle auto bardzo dobrze utrzymane. Naprawdę wygląda wizualnie świetnie. Wnętrze nie jest zniszczone. Bagażnik, jak to w Grand Vitarze, króciutki, mały schowek, naprawdę minimalny. Pod podłogą bagażnika na jakieś gadżety. Drzwi nam się otwier- oczywiście otwierają na bok. Słuchajcie, opony letnie, dziewiętnasty rok, ale one praktycznie w ogóle nie jeździły. Ich stan jest rewelacyjny, tarcze klocki widzę zrobione, filtry oleje wymienione i do tego roczne zimówki, w zasadzie po jednym sezonie. Słuchajcie, tak nam tutaj wygląda. Sekunda, odrzucę sobie tylko telefon. Dobra, tak nam tutaj wyglądają drzwi, szyby elektryczne z przodu. Fotel, słuchajcie, regulowany, wygląda tak, też nie jest zniszczony. Z tyłu dwa miejsca. Oczywiście tą kanapę sobie możecie złożyć, zrobi się praktycznie prawie że płasko. Tak wygląda, słuchajcie, kierownica. Aha, przebieg, bo wam nie powiedziałem. Przebieg jest sto pięćdziesiąt tysięcy, jeszcze nie cały. Słuchajcie, no a w środku dość fajnie, już szukam kluczyków. Że je mam. Dobra. Odpalamy. Dobra, radio nam nie będzie na razie potrzebne, już robimy ostrość. Słuchajcie, sto czterdzieści dziewięć, pięćset pięćdziesiąt pięć. Ciekawy przebieg. Jedziemy dalej. Radio proste, można jakieś C D wrzucić. Klimatyzacja automatyczna jest, widać? Jest. Jednostrefowa, do tego, słuchajcie, dwa gniazda tutaj mamy do, do ładowania. Fotele mamy podgrzewane, schoweczek, słuchajcie, jeden na klucze, na napoje i tu jeszcze coś tam w środku takiego małego. Mm, co jeszcze, słuchajcie, z takich ważniejszych rzeczy? Fajny, naprawdę, naprawdę fajny, słuchajcie, stan tego podwozia. Yy, tu ostatnio też ktoś mnie pytał, żebym pokazał spód samochodu, ale słuchajcie, no inaczej na tym, niż na tym filmie. Już tam jakoś schylić i wejść pod spód, to nie jestem w stanie wam tego zrobić, bo nie mamy żadnych takich podnośników, tym podobnych rzeczy. Yy, ale może kiedyś będziemy mieli. Słuchajcie, tak to wygląda.
A, jeszcze co do korozji tutaj, też sobie zobaczcie, jak wyglądają tylne błotniki. Tu macie lewy i tu macie prawy. Nie wiem, czy mi łapie ostrość, żeby wam to tak wszystko dobrze pokazać, ale naprawdę wierzcie mi, że ktoś będzie bardzo zadowolony z tego auta. Słuchajcie, z mojej strony to chyba tyle. Pamiętajcie, że jesteśmy dla was na brothers kropka samochody kropka p l. W razie czego, jeżeli jesteście, jesteście zainteresowani, dzwońcie pięćset siedem sześć siedem osiem sześćset siedem. I co, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.